Pomnik historii Polski, obiekt z listy Światowego Dziedzictwa UNESCO i Polska Jerozolima to tylko zapowiedź tego, czym jest sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej. To wyjątkowe miejsce położone jest na zboczu góry Żar w Małopolsce. Zarówno usytuowanie, architektura, jak i sakralność obiektu przyciągają pielgrzymów z najdalszych zakątków Polski. Najważniejszym budynkiem jest Bazylika Matki Boskiej Anielskiej, wzniesiona w siedemnastym wieku w stylu manieryzmu niderlandzkiego. Bezpośrednio do niej przylega klasztor oraz trzy kaplice w stylu barokowym i rokoko. W jednej z nich można odnaleźć obiekt kultu religijnego, czyli cudowny obraz Matki Bożej Kalwaryjskiej.
Kalwaria jest siedzibą ojców Bernardynów, którzy sprawują opiekę nad klasztorem, prowadzą seminarium i zapewniają zaplecze dla wielu wydarzeń religijnych. Nabożeństwa pasyjne oraz maryjne przyciągają rzesze pielgrzymów, w związku z czym na terenie sanktuarium znajduje się dom pielgrzyma, jadłodajnie oraz wszelkie zaplecze dla wiernych. Wyjątkowym projektem rozciągającym się na dużą część obszaru miejscowości są dróżki kalwaryjskie, czyli dwa szlaki, przy których umiejscowione zostały kościoły i kaplice wzorowane na obiektach z Ziemi Świętej Jerozolimy.